Tu w Trzebieży, na terenie gminy Police, aby odsłonić rzeźbę wielkiego bohatera, podróżnika honorowego obywatela gminy Police Aleksandra Doby. Witam bardzo serdecznie przybyłych gości z Polski i zagranicy. Witam naszych przyjaciół z Niemiec i z Ukrainy. Są wśród nas przyjaciele Aleksandra Doby z Polic, Swarzędza, Szczecina, Trzebieży, Gdańska i z innych rejonów Polski, którzy go doskonale znali i z którymi spędzał czas. Witam bardzo serdecznie wszystkich tu obecnych. Nie będę wymieniał z nazwiska, bo nam to zajęło długo czasu, a przy tej wspaniałej pogodzie czas się również liczy dla każdego. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ale w szczególności, proszę Państwa, chciałem powitać gościa, który zaszczycił swoją tu obecnością z imienia i nazwiska. Witam bardzo serdecznie pana Zbigniewa Boguckiego, wojewodę województwa zachodniopomorskiego. Witam bardzo serdecznie wszystkich tu obecnych. Witam wszystkich i każdego z osobna w tym uroczystym dniu 9 września 2023 roku. Delegacje, które tu przybyły, znały doskonale Aleksandra Dobę. Ja nie znam tych ludzi, ale wszyscy znali tu obecni Aleksandra Dobę, naszego bohatera, naszego dzisiejszego bohatera też i z tego tytułu, bo dzisiaj jest 9 września roku pańskiego 2023, ale w tym dniu również nasz bohater obchodzi swoje urodziny, 77. urodziny. Brawo! Uprzejmie proszę o dokonanie aktu odsłonięcia rzeźby panią Gabrielę, żonę, panią Wandę, siostrę, pana burmistrza Swarzędza Grzegorza Taterkę i dwie wnuczki, Olgę i Agatę. Proszę bardzo.
No dobra, ale to jest z tamtej. A nie, bo on będzie tyłem.
Dobra,
Czekaj, bo to jest tył.
Dobra. Tak jest. Dziękuję bardzo. Brawo. Tak, tak, tam.
Bardzo ładnie zrobione.
Tak jak żywy.
Myślę, że zdjęcia będzie można robić za chwilę.
Może któraś pani usiądzie?
Nie, to później, to już później, dobrze?
Na razie honorowo witają.
Tak, oczywiście, to już nie, później sobie zrobimy, to nie ucieknie. Może zdjęcia, proszę Państwa.
Przecież we wrześniu mogliśmy się spotkać w deszczu, w wietrze, a spotykamy się w pięknej, słonecznej pogodzie i taką piękną, słoneczną postacią był pan Aleksander. Myślę, że wszyscy go w ten sposób właśnie zapamiętaliśmy. Jako człowieka niezwykle życzliwego, człowieka otwartego, uśmiechniętego, wspaniałego fantastę, ale człowieka, który realizował swoje fantazje.
Zbigniew Bogucki, wojewoda zachodniopomorski.
Ja miałem przyjemność w trudnym czasie rozmawiać z panem Aleksandrem przez telefon, między pewnie jedną a drugą jego podróżą czy wyprawą. Chodziło o organizację szczepień. Wtedy mieliśmy pewien problem, żeby zachęcić Polaków do tego, żeby się szczepili. Poszukiwaliśmy osób, które mają takie powszechne zaufanie, którzy są powszechnie lubiani, szanowani. Ale w tej sprawie idziemy w jednym kierunku. To jest coś, czego nam bardzo brakuje. To jest coś, czego powinniśmy się również od pana Aleksandra Doby uczyć, że w tych sprawach, które są ważne dla nas wszystkich, on powinien zawsze płynąć w dobrym kierunku.
Bez pani pomocy.
Zbigniew Zalewski.
Cieszę się bardzo, że jest sztandar. Poczet sztandarowy na czele z kapitanem żeglugi wielkiej Włodzimierzem Grycnerem i dwoma kapitanami. I wszyscy z Państwa, wielbiciele, przyjaciele tego bardzo porządnego, przyzwoitego człowieka. Z jego marzeń, który miał ambitne i to w każdym wieku. I za to Ci, drogi Olku, dziękujemy. Pan wojewoda pięknie powiedział, tam na górze, ja powiem tam w niebie. Wszyscy Tobie grają, wszyscy się cieszą, a Ty im opowiadasz te wszystkie marzenia i mówisz, że Ty pochodziłeś z Polski, z tej gminy, w której tutaj ta piękna rzeźba powstała. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, panie kapitanie.
Olo, przyjacielu, kapitanie żeglugi wielkiej honoris causa. My, kapitanowie, witaliśmy cię u nas w klubie, opowiadałeś, a ja mówiłem: Olo, ja 40 lat na morzach, oceanach, a jakbym wsiadł do twojego kajaka, to umarłbym ze strachu.
Chciałem powitać panią Kalinę, przewodniczącą Sejmiku Samorządowego Województwa Zachodniopomorskiego. Witamy bardzo.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo. Mistrzów pięknych z Krakowa, Mirosława Gołofita. Także można podziwiać, można robić zdjęcie. Chciałem na zakończenie również podziękować wszystkim tym, którzy się przyczynili do tej uroczystości dzisiaj. Gdzieś uroczystość jest wspaniała, pogoda zamówiona, także wszystko jest tak, jak wykonywał profesjonalnie to nasz bohater Aleksander Doba. Wszystkiego dobrego życzę Państwu. Można robić zdjęcia, można podziwiać naszego bohatera i można również fotografować. Dziękuję bardzo Państwu.
W tym momencie kończy się uroczystość odsłonięcia rzeźby upamiętniającej wyczyny Aleksandra Doby, jednego z najbardziej znanych Policzan, a w kręgach marynistycznych chyba najbardziej znanego mieszkańca Pomorza Zachodniego, być może całego naszego kraju. Wybitny Policzanin doczekał się takiej właśnie pamiątki, jaką widzimy tutaj. Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę.